Pyk! Kurczę, gdzie jest jakieś jedzenie? E, w oceanie było mnóstwo jedzenia, planktonów i tak dalej. Teraz muszę się wszędzie o nie starać. Nie wiem, czy wyjście na ląd było dobrym pomysłem. Troszkę już ewolucja postąpiła i trochę tu jestem, ale nie zaszkodzi spróbować z powrotem do wody. Hej, co tutaj robisz? E, halo, przepraszam. Kim tutaj jesteś? Zaraz, to ty! To ty! E, nie mamy imieni, wiesz? Też wiem. Ale jesteś z mojego stada. No wiem, rozpoznałem cię, ale super. No, spotkanie po latach. Co, też postanowiłeś wejść na ląd? No, ale coś mi się tu nie układa. Mm. A tak właściwie co tutaj robisz pod tym krzaczkiem? Krzaczkiem? Przecież to ogromne drzewo. Może dla ciebie, ale spójrz w górę. Wow, co to było? Ważka. Tak właściwie jak dawno jesteś na lądzie? E, tak właściwie od wczoraj. Aha, to wszystko jasne. Ej, tutaj mi się nie układa. Może byśmy tak, nie wiem, wrócili do morza i byśmy tam z powrotem zaczęli w naszym stadzie. Resztę tam odnajdziemy. E, no nie, no nie wiem, czy to dobry pomysł. Niby dlaczego. Chłopie, żyjemy w połowie, w drugiej połowie paleozoiku. Zaczyna się pod wodą teraz wielkie wymieranie. Co? Dlaczego wszystkiego dowiaduję się ostatnio? Widzisz? Ale co się stało? Właśnie nie mam pojęcia. Przez, przez jakiś czynnik wszystkie stworzenia wymierają pod wodą. Dobrze, że my zostaliśmy na powierzchni. O matko brachu, ledwo uszliśmy z życiem. Właśnie, a nawet nie znamy swoich imion. Myślisz, że tu będziemy bezpieczni? Nie mam pojęcia, ale boję się tej ważki. Chyba cię tak troszkę rozumiem. Wracajmy może do morza. Może do morza, <laughs> śmieszne. To nie jest wcale śmieszne, wracajmy, dobrze? W porządku. No a co z resztą stada? Później się znajdą. Chyba że... Nieważne, już chodźmy. Dobra, to ruszamy. Nie zostawimy chłopaków w potrzebie. E, o dzień dobry, którędy do morza? Jesteśmy tutaj na lądzie nowi. Czy my się znamy? Yy, nie wydaje mi się. A mi się wydaje. Jesteśmy ze stada, pamiętacie nas? Yy, nie. Nie.
No wiecie, jako komórki zaczynaliśmy, wszyscy zieloniutcy, ale takie wielkie coś nas rozpłoszyło. <gasps> Tak, teraz już pamiętam, ja też. <laughs> To się nazywa ironia losu, że tak na siebie wpadliśmy. No, całkowicie przez przypadek. Tak. Uhu! Ale hej, panowie, już, dobra, dosyć przytulasów. Musimy wymyślić imiona. Bo same chłopaki, panowie i tak dalej, ej ty, to ktoś tam. Nie wystarczy, musimy się jakoś nazywać. Dobra, yy, to ja jestem łysy. Yy, kurczę, to ciężkie. Mm, To ja chcę być Dexter. To ja będę par. Yy, to ja, to ja... Kurczę, nie wiem, to, to może będę ten. Yy, o, może śliski, bo mam takie śliskie coś na czubku głowy. Nie, śliski nie pasuje. Może lepiej Ricky. Tak, Ricky do ciebie pasuje. Ricky? No okej, czemu nie? No dobra, ale chyba tylko nasza paczka czy coś tam nie wystarczy. Musimy założyć jakieś miejsce, gdzie będziemy razem mieszkać. Nie mówię, że tak dosłownie razem, bo to jest dziwne moim zdaniem. Może załóżmy plemię. O wiele łatwiej będzie przetrwać w tym świecie, kiedy będziemy razem. Plemię to będzie takie słowo, że nikt tego nie przebije. Tak, będziemy razem mieszkać. W sensie, no wiecie, nie razem w jednym domu, chyba że chcecie. Mi tam wszystko jedno. Dobrze, więc poszukajmy teraz czegoś do jedzenia, bo jestem głodny. Spoko, Ricky, to już przemyślałem. A poza tym, kto cię mianował u nas szefem? Eee, nie no, łysy, jak ty, ty chcesz, no to ty bądź. Albo par. Albo... Eee, zapomniałem imienia. Szczerze, ja też zapomniałem. To była jakaś skomplikowana nazwa. Dobra, później sobie przypomnisz, jak masz na imię. Teraz chodźmy. E, sekunda, ja tutaj jestem szefem i ja decyduję, kiedy, gdzie idziemy. A teraz chodźmy. Okej, okej, okej. A, tylko uważajcie, panowie, na te wielkie ważki.